Cześć kochani, więc dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem, tym razem nowa seria, filmiki, w których będę opowiadać Wam różne historie z mojego życia. W tym filmiku opowiem Wam historię mojego psa Lucy, czyli czarny labrador, którego na pewno pamiętacie, szczególnie z filmiku Mój zwierzęcy przyjaciel. Co mnie na początku denerwowało, to były oczywiście już komentarze pod filmikiem, że to nie jest prawdziwy labrador, że labrador nie może mieć białej łatki, że to nie jest labrador z rodowodem, co w ogóle tego nie rozumiem, tak jakby mój pies był gorszy przez to, że nie ma rodowodu, że jest pełnym labradorem. Okej, więc to akurat był ogromny temat pod tym filmikiem, także zapraszam, jeżeli chcecie sobie poczytać i się pośmiać z niektórych ludzi, bo naprawdę to mnie strasznie zdenerwowało, że tak ludzie po prostu się na ten temat kłócili, tak jakby nie mieli nic lepszego do roboty. Potem był temat właśnie tego, że nie ma amerykańskiej i angielskiej wersji labradora. Wystarczy, że sobie wpiszecie w Google, jest taka odmiana. Amerykańskie labradory są szczuplejsze, a brytyjskie są bardziej takie zbite, że tak to powiem. Więc Lucy była bardziej tym amerykańskim labradorem, więc może na pewno ją pamiętacie. Miała sierść tak śliczną, no dosłownie jak foka, czyli taką śliską, taką świecącą. No i właśnie była. I dużo osób nie wie, co się z nią stało, dużo osobom tego nie mówiłam. Chciałam po prostu najlepiej w ogóle tego nie mówić, ale już jest was tyle pytających, że wolałabym to po prostu już w jednym filmiku wam powiedzieć. Tak aby pytania się po prostu nie powtarzały, bo w sumie to bardziej mnie denerwują te komentarze co chwilę zadawane te same pytania, niż to, że po prostu to nagram i wam powiem. Akurat to, co się stało z nią, to będzie budzić ogromną krytykę w dużo osobach, na pewno. Ten film będzie miał więcej dyslajków niż lajków, więc na to się oczywiście już przygotowałam. Ja ogólnie takimi ludźmi kiedyś też gardziłam, też wyzywałam, także oczywiście to też zrozumiem. Więc na temat tego, skąd Lucy w ogóle miałam, to możecie sobie obejrzeć filmik Mój zwierzęcy przyjaciel, tam na pewno wszystko tam mówiłam. Więc ogólnie Lucy była z nami 1,5 roku, mieszkaliśmy na początku na zwykłym osiedlu, a następnie musieliśmy się przeprowadzić na farmę. Wtedy akurat były problemy w Irlandii z domami, nie udało się znaleźć żadnego domu i znaleźliśmy dom na farmie, który był w miarę blisko do mojej szkoły, więc dojazdy były w miarę łatwe, że tak po prostu powiem. Po prostu tata musiał mnie wozić, bo na przystanek miałam 2,5 kilometra. Więc tak to było. Więc mieszkaliśmy na farmie przez rok. Kilka miesięcy, około chyba po 7 miesiącach zaczął wychodzić grzyb. Tak, to jest tak ohydne, ohydnie brzmi, ohydne to jest, niezdrowe. Każdy wie, co to jest grzyb. Więc okazało się, że po prostu zamalowany on był i dopiero jak robiła się już zima, druga zima, bo w pierwszą zimę się przeprowadziliśmy w lutym, lato było wszystko pięknie, naprawdę, naprawdę bardzo fajnie się tam wtedy mieszkało. Jakoś na koniec wakacji w jesień zaczął wychodzić grzyb na ścianach, więc no niestety, ale nie dało się już w tym domu po prostu mieszkać. W pewnym momencie ja musiałam już przenieść materac z mojego pokoju i spać w pokoju od Maxa, bo po prostu mój pokój już się nie nadawał w ogóle do przebywania w nim.
Jak wiadomo, mam młodszego brata, więc grzyb w domu to jest naprawdę dość niebezpieczna rzecz, tym bardziej przy małym dziecku. No i nagle zaczęło się pytania moich rodziców i moje, co teraz mamy zrobić? A musimy się przeprowadzić, bo to już był naprawdę krytyczny czas. Nie wiem, czy mam zdjęcia, ale raczej już nie mam, tak to bym dodała, tego grzyba. No po prostu już wtedy no nie dało się tam mieszkać, tym jeszcze dodatkowo były problemy z olejem, czy jak to tam mogę nazwać, w którym był trzymany olej, niestety, ale przeciekał. Także wydawaliśmy też majątek na ogrzewanie, także ogólnie się w tym domu po prostu nie dało już mieszkać, to było niemożliwe, żebyśmy tam mieszkali. W końcu znaleźliśmy dom, a oczywiście ten, w którym teraz mieszkam, ale niestety on nie pozwalał na to, aby mieć zwierzęta. Co większość Irlandczyków ma na myśli, że nie wolno mieć zwierząt, to to, że nie wolno mieć dużych psów. Bo zazwyczaj jest tak, że mają ludzie po prostu koty, mają malutkie pieski, mają rybki, chomiki, króliki, ale nie można po prostu mieć tych dużych psów, bo dużo osób uważa, że po prostu one są szkodliwe dla domu, że psują wszystko, gryzą wszystko, wszystko niszczą, więc niestety, ale był zakaz zwierząt. I dosłownie to był taki kryzys, dalej jest taki kryzys z mieszkaniami tutaj w Irlandii. Ceny ogólnie poszły bardzo w górę. I ogólnie ciężko po prostu znaleźć w normalnej cenie mieszkania czy domy. No i jak sami słyszeliście, to był krytyczny moment, musieliśmy się wyprowadzić, nie było opcji, żebyśmy tam zostali, więc po prostu musieliśmy zrobić tak, aby się wyprowadzić tam, tutaj, w sensie tutaj do tego domu, gdzie nie można mieć zwierząt. To był wybór pomiędzy zdrowiem naszym, w szczególności mojego brata, a z tym, czy będziemy mieć psa, czy nie. Więc ja oczywiście nie zgadzałam się na to przez długi czas. Przez długi czas rodzice musieli mi to tłumaczyć, a ja po prostu się nie zgadzałam. W ogóle nie widziałam takiej opcji, żeby oddać psa, tym bardziej Lucy, bo Lucy po prostu była mi bliższa w sumie niż Lily, bo Lucy ze mną zawsze spała, z Lucy najczęściej przebywałam ja. Więc to był mój pies wymarzony, w sensie duży pies. Od dziecka zawsze chciałam dużego psa. Lily wiadomo też kocham i w ogóle to wiadomo, to jest po prostu inna przyjaźń, że tak mogę powiedzieć. Była pomiędzy mną a Lucy niż pomiędzy mną a Lily. Lily jest bardziej od Maxa, można powiedzieć, bo zawsze śpi z Maxem. Ja po prostu sobie nie wyobrażałam, żeby jej nie było, że pożegnać się nawet z nią. No nie przechodziło mi to w ogóle przez myśl. W końcu musiałam troszeczkę dojrzalej myśleć na ten temat, bo faktycznie nie było opcji, żebyśmy się nie wyprowadzili. Musieliśmy ten dom po prostu wziąć i się wprowadzić. No i następnie pytanie, co mam teraz robić, komu mam ją oddać, komu mam zaufać, jak mam w ogóle ogłoszenie napisać. Po prostu ja kiedyś wcześniej, jak widziałam ogłoszenia, że ludzie oddają psy, które mają po 5, 7 lat, nawet 2 lata, to po prostu można powiedzieć, że nimi gardziłam.
Nie wyobrażałam sobie sama, żebym to mogła zrobić i po prostu nie rozumiałam tego, że to przecież jest członek rodziny, to jest tak jak twoje dziecko, a ty je po prostu oddajesz komuś w obce ręce i no i tyle, no tak jakbyś sprzedawała buty na Allegro. No jest taka prawda, bo tak to wygląda, dawanie takich ogłoszeń, oddam psa, sprzedam psa, niektórzy jeszcze sprzedają zwierzęta. Po prostu ja tego nigdy nie rozumiałam, aż do tego momentu, kiedy sama byłam w takiej sytuacji, że wiedziałam, że dla psa to będzie lepsze, pies nie będzie, nawet jeżeli by mógł tutaj pies być, to ona po prostu by się męczyła, przecież ten dom jest tak mały dla takiego dużego psa. Taki duży pies potrzebuje naprawdę mieć ogród ogromny, moim zdaniem. Nie wyobrażam sobie, jak po prostu ludzie niektórzy mają owczarki czy inne psy w malutkich mieszkaniach. No po prostu moim zdaniem taki pies się męczy. Więc postanowiłam sprawdzić różne strony, na których mogłabym takie ogłoszenie dać i po prostu zobaczyć, czy ktokolwiek w ogóle się odezwie. Schronisko ogólnie to było po prostu, ja wolałabym naprawdę iść na ulicę mieszkać niż oddać psa do schroniska, więc to nawet nie było takiej opcji, żebym oddała Lucy do schroniska. O tym doskonale rodzice wiedzieli, oni też byli tego samego zdania, że oddamy tylko i wyłącznie w dobre ręce. Są takie dwie strony a la Allegro, tylko że irlandzkie, tylko na terenie Irlandii wszyscy ludzie tam coś sprzedawają albo dawają ogłoszenia o adopcję, w sensie zwierzęta. I tam to jest właśnie strona, nazywa się Adverts i nazywa się też druga strona Done Deal. Ja na jednej z nich dałam pierwsze ogłoszenie, jedyne ogłoszenie, jakie dałam. Napisałam oczywiście, dodałam zdjęcie Lucy, żeby oczywiście wiedzieli ludzie, jak ona wygląda. Nie chcę teraz wam całego cytować, co tam napisałam, ale po prostu napisałam mniej więcej, że szukam domu kochającego dla półtorarocznego psa, która nazywa się Lucy, wiadomo. Najlepiej oczywiście, jeżeli ktoś ma dużą przestrzeń, tym bardziej ogród. Wychowywała się w sumie na farmie, więc była przyzwyczajona do tego, że może sobie iść pobiegać po łące. Najlepiej chciałam znaleźć dom, w którym będą też dzieci, bo Lucy, wiadomo, wychowywała się przy Maxie. To jest akurat, labradory potrzebują naprawdę dużo miłości, dużo uwagi w szczególności. Więc chciałam takich osoby znaleźć i muszę Wam powiedzieć, że mi się udało. Dalej mam kontakt z osobami, które mają Lucy. Jest to rodzina, cała duża rodzina. Akurat w tym domu jest czwórka dzieci, także naprawdę mają dużo uwagi na pewno Lucy. Jest właśnie żona, mąż i czwórka dzieci w wieku 10 do chyba 14, 15 lat, jakoś tak. Także mieli dziecko po prostu po dziecku i no wiek tych dzieci jest idealny, bo nie są za malutkie, są starsze, wiadomo, wyprowadzanie na dwór, takie sprawy, to wiadomo, że będzie miała zawsze uwagę, bo przynajmniej jedna osoba zawsze będzie chciała coś tam z nią porobić, pobawić się. I na początku napisała ta kobieta do mnie, później pisałyśmy przez telefon SMS-y, zadzwoniłyśmy do siebie.
I zaczęła mi opowiadać, że kilka lat wcześniej umarł im pies, który wyglądał identycznie jak Lucy, czyli też był czarnym labradorem właśnie typu amerykański, że był taki szczuplejszy, że na pewno będzie miała dużo miłości, tym bardziej, że komuś umarł taki piesek, więc tego nowego pieska będą chcieli tak samo dobrze traktować, jak traktowali tego poprzedniego. I oni zawsze mieli zwierzęta, mają koty, mają świnki morskie, mają chyba nawet owce na polu, więc od samego początku pisałyśmy długie wiadomości. Pisała mi cały czas przez kilka dni, jak Lucy się przyzwyczaja. Wiadomo, Lucy miała dopiero 1,5 roku, więc miała łatwiej się przyzwyczaić do kogoś nowego. To nie było tak, że ona przestała na przykład jeść, bo tęskni aż tak bardzo, tak jak większość psów robi. Bo ona nie była po prostu w takim wieku, ona była jeszcze młodym pieskiem. Wysyłali mi też zdjęcia. No, wygląda naprawdę na szczęśliwego pieska. Na początku pisała mi właśnie ta kobieta SMS-y typu, że Lucy zaczęła wyjadać kotom jedzenie, albo ją ciekawiły świnki morskie, chciała gonić owce, więc no po prostu ma tam cały czas coś do roboty. Cały czas przebywa z kimś, nawet jak kogoś nie ma w domu, to przebywa właśnie z tymi zwierzakami. I na samym początku, w pierwszy dzień, już sobie tak jakby ustaliła, że ta kobieta, mama tych dzieci, będzie jej właścicielką, bo zaczynała jej koc zanosić, żeby albo wyciągała ją z łóżka, przynosiła jej kapcie. W sumie to wszystko trwało kilka dni i oni sami wszyscy, cała rodzina po nią przyjechała. Akurat widać było od razu, że kochają zwierzęta, bo cały czas opowiadali o różnych pieskach, które mieli, jakieś opowieści w ogóle. Widać było, że te dzieci naprawdę były zakochane w Lucy. Na początku Lucy się ich bała, bo nie wiedziała, co się dzieje, czemu tyle osób przyszło nagle do domu. Ale zawsze tak jest, że od razu da się wyczuć, czy ktoś jest dobry, czy ktoś nie jest dobry, więc akurat z tym mi się udało. I Lucy pierwsza właśnie wtedy podeszła do tej kobiety i od razu ją powąchała, polizała po ręce. Także od razu tak jakby im zaufała. Najgorsze było, ja się w sumie z Lucy aż tak nie pożegnałam. Ja nie potrafiłam jej przytulić i pożegnać. Po prostu to było za trudne i wolałam po prostu, żeby już pojechała i nie chciałam się z nią żegnać. Najgorzej było chyba z Lili, bo Lili była zamknięta specjalnie wtedy w pokoju obok. Po prostu, żeby nie szczekała na tych ludzi, bo ona zawsze na wszystkich szczeka, żeby ich nie wystraszyć, żeby Lucy dać czas, żeby się przyzwyczaiła tam, oswoiła z tym faktem, że jest tyle osób w ogóle w domu. I potem dopiero Lili wypuściliśmy, a jak Lucy już miała odjechać, to po prostu Lili zamknęliśmy z powrotem w pokoju i najgorzej właśnie ona płakała, ona po prostu takie dziwne dźwięki wydawała, że to naprawdę to w ogóle nie pomogło. No i tyle. No i teraz dobra wiadomość, Lucy miała niedawno szczeniaczki, 8 szczeniaczków. Mam zdjęcie, które mogę Wam zaraz pokazać. Proszę bardzo. <laughs> Widać 8 szczeniaczków, ma brązowe szczeniaczki, ma czarno-białe szczeniaczki, czarne szczeniaczki. Stało się ogólnie to wszystko razem z labradorem od sąsiada, także też czarnym. Także szczeniaczki na pewno wyrosną na piękne pieski. Więc z tego co wiem, z tego co widzę, oczywiście podali mi adres, mogę przyjechać w każdej chwili, sprawdziłam sobie nawet na Google Maps, oczywiście zanim jeszcze oni przyjechali, i faktycznie mają farmę, mają ogromne pole, naprawdę mają bardzo dużą przestrzeń, duży dom, no i jechali ponad 2 godziny tylko i wyłącznie po to, żeby przyjechać po nią, byli tak pewni, że ją chcą, że po prostu przyjechali całą rodziną w 2 godziny drogi i przyjechali od razu i nie mieli problemu z dojazdem, co było też dziwne, bo my mieszkaliśmy wtedy, że tak powiem, na zadupiu. Ale oni się śmiali, że też mieszkają na zadupiu, także naprawdę po prostu wszystko się tak złożyło, że wiem, że zrobiłam lepiej dla pieska. Oczywiście nagrywając ten filmik liczę się z tym, że będzie dużo krytyki, ale każdemu zdarzają się różne takie rzeczy, że po prostu nie macie wyjścia i musicie coś zrobić. Najważniejsze jest to, że Lucy ma się dobrze, jest szczęśliwym pieskiem.
Dobry, kochani!
Mam nadzieję, że w tym filmiku Wam odpowiedziałam na pytanie, gdzie jest Lucy, i chciałabym, żebyście po prostu byli wyrozumiali temat i abyście pisali w komentarzach, jeżeli macie jakieś pomysły albo prośby, o czym miałabym opowiedzieć w następnym Story by Ami. Pa, pa!